Z tej strony Schabowa, dzisiaj tak, znowu zagramy sobie w Lunch Lady razem z Jersepim. Możesz się przywitać.
Siema, widzowie.
Będzie grubo, nie?
Będzie grubo, no. Będzie gruba baba nas goniła z patelnią. Po innej teraz szkole. Udajemy się do innej szkoły.
No. Do szkoły idziemy.
No to starto. Starto game.
Oczywiście Pringlesy dla lepszego poślizgu na myszce od komputera.
Oczywiście. <laughs>
Takie sour cream and onion. Robimy ASMR.
A ty myry w szkole to nie jest dobry pomysł, bo cię nauczycielka zapie i da ci pałę. Okej.
<laughs> Rel.
No to udajcie się do jakiejś szkoły.
Dobra, dawaj.
Nie wiem, ja idę w lewo.
Nie, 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 trzymamy się razem.
Dobra, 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 chodź tu. <laughs> Słyszę ją już, Paige.
Trzymamy się razem! Była umowa!
Ja już słyszę już.
Ej, faktycznie. Też ją słyszę.
Ej, ona jest nad nami. Ja nie sprintuję.
Też nie sprintuję. A ja
Medkit, dobra, weź go, weź go, weź.
Dobra. To będzie.
Hallway Becky. Bo ty nagrywator, to ty musisz być bezpieczny.
A Jezu,
Ja jestem tylko...
Heh. Może, nie, ty też możesz medkita wziąć.
Page, Page, kolejny pagę. Zaraz znajdziemy medkit.
Zaraz znajdziemy Chłopie, prędzej to zaraz znajdziemy wszystkie 10 page'ów zaledwie 2 minuty i <laughs> będzie git.
Medkit, mówiłem. Bo tak.
Nie no.
I już mamy dwa. A ta mapa wydaje się łatwa.
Słyszę ją!
Ej, ja się chowam. Klucyk! Ja się do kibla schowałem.
Też. Ja jestem w męskim.
Ja jestem w damskim.
O!
Pagę!
Stary.
Pagę!
Słyszę ją!
Ale dużo pagełów tutaj jest. Widzę pagę z daleka.
Ale stary, ona tu jest.
Medkit kolejny. Ej, tutaj jeszcze niesprawdzone, chodź.
Wait.
Kolejny medkit. Szukam klucyka.
Ja jestem daleko od ciebie.
Where are you? Bo ja się trochę... Tu, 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 chodź.
Bo ona tu jest, rozumiesz? Ja dlatego się chowałem, bo była dosłownie niedaleko mnie i dlatego. A medkit. Medkit.
Nie, ja bym nie wychodził.
Nam, nam, nam. Dobra.
Ja już słyszę tam... Mi się wydaje, że jest prosto, bo na górze nie powinno. Dobra, chodź.
Oczywiście nie robimy kontentu dla dzieci, tylko dla dorosłych.
Klucyk.
No wiem.
No nie, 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 nie.
Nie robimy kontentu dla dzieci, robimy dla dorosłych. My nie jesteśmy Wojan.
Paga.
My nie jesteśmy Wojanami. My nie jesteśmy jak Wojan. My nie robimy dla dzieci kontentu.
Przecież oczywiście, że nie.
Bardziej to robimy dla dorosłych. Nawet mam ustawione filmiki nieprzeznaczone dla dzieci.
Content.
Dawaj. Jesteśmy po prostu złe. O dobra, dobra, ja pamiętam.
Ale co? Co? Medkit kolejny.
Tu będzie pagę.
A może nie będzie pagę?
Aha.
Nie ma pagę, ale jeszcze nie byliśmy w prawo. Grubą babę chyba widziałem.
No, skamowali mnie na 500 zlow. Gdzie ty? Gdzie ty jesteś?
Mnie na 300. Nie ma pagę. Ej, tu nie było pagę.
A gdzie ty? Aha, ty tu jesteś dalej.
Dobra, chodź, chodź, chodź. Nie, nie możemy się zgubić.
A gdzie ty jesteś? Tu. Aha, nagle się tepłeś. Entity. Dobra, według mnie jesteś duchem Entity w demonologii. Tepasz się.
Ej, słyszę ją, ja się chowam.
Ej, bez kitu.
Ja. Żartujemy. Staircase'ki.
Aha.
Znajdźmy staircase, może pominęliśmy gdzieś.
Sprint!
A to ja mam do kafeterii, to chodź. Kafeteria była chyba tu w prawo, bo jak grać...
Słyszę ją!
Tak, ona jest w kafeterii! Nie możemy tam iść, ja się chowam tu w tym pokoju.
Ona tu biegnie.
Tak, ona wychodzi z kafe.
Nic nie widzę.
Widzę ją. Przez okno.
Ja nic nie widzę.
I wychodzi z kafe. Wszedłem tu bez... Aha. Ej, prawie bez klucza tu wszedłem. Jeszcze nie, jeszcze nie wstaj. Nie, nie, nie możemy iść. Możemy wstawać.
Stary, ja nic tu kompletnie nie widziałem, nie? Nie wiedziałem, że ten pokój tak wygląda.
Słyszę ją! Nie wiem, to są jakieś krzesła. Content dla dorosłych.
No, tak lepiej.
Ona tu idzie!
Co? Ej, Nurel! Już ty zginiesz zaraz.
O, przeszła obok mnie! Idę za nią. Ej, zrobiłem screena jej języka. Idę za nią. Ona jest głucha.
Dawaj.
Wyszła sobie, dobra.
Siema! Sprintuję!
Nie!
<laughs> O kurwa.
Bravissimo. Chyba jesteś martwy.
<laughs> Jestem ugotowany. Nie, jednak nie. A to dobrze.
Jej patrz.
Nam.
Pagę. Ona się cofa.
Ja ją słyszę. Znowu mnie naraziłeś na niebezpieczeństwo.
No to jestem.
Prędzej to ja jestem. <laughs> Ale beka. O kur...
O, ja się stąd wynoszę.
Mi się wydaje, że to nawet kobieta nie jest.
No tak, to jest Helga.
Dobra, sprintuję!
<laughs> To jest Helga.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty?
Nie wiem, uciekłem sobie. O tu.
Jezu.
Wydarło się.
Jezu, ale z ciebie krecik. Schowałeś się gdzieś. Kur...
Nie, byłem przed tobą. O, klucyk. Pominąłem.
No tu jest. Przebiegł obok mnie.
Widzę tą grubą babę. Jest chyba na spawnie. Dobra, ja uciekam, jak z dala spadam, bo ona mi zaraz stuknie tą swoją grubą patelnią.
Jak ja mam...
Co, gruba patelnia, co? Scary taste, scary taste. O, Peggy. Weszła chyba na górę, bo ją słyszę.
Sorry.
Pagę!
Widziałem ją! Widziałem ją!
<laughs> Jak ja jeszcze nie dedłem.
Jak ja! Prędzej.
Weszła mi do pokoju, stoi mi przed mordą.
Gdzie ty jesteś, bratku?
Klucyk widzę. Principal office. Widzę ją z daleka. Dobra, zeszła na dół, jestem safe. Pagę. Gdzie ty? Ja właśnie idę na spawna.
Ja nawet nie wiem, gdzie ma być spa... Ona tu jest.
<gasps>
Mówiłem!
Ej, mogę ja cię uleczyć? Bo ja chcę sobie dostać osiągnięcia revive.
Git.
Osiągnięcie odblokowane. Dobra, biegniemy. Tutaj, za tobą!
Już gdzieś... Stary, ty jakoś mi znikasz, nie? A, to tyle.
No to teraz jaka mapa? Dobra, ja bym spróbował tą, którą nie graliśmy jeszcze, bo na...
Hard.
Ej, to graliśmy, to graliśmy, tego nie graliśmy i tego nie graliśmy, tego, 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 tego.
Daj.
Spróbujmy tej mapy.
Okej.
O, odblokowałem 15 level.
I... Dawaj harda.
Dobra. For content. Uważaj na te pipy, bo one były. Ja się boję teraz.
Finger pancy.
Ej, na Insane ona musiała... Ja idę w lewo, nie wiem czemu.
Aha. A co ze mną?
Nie wiem w sumie, ja nie ogarniam. Czekaj, a...
Ja mogę dopiero po 10 sekundach się ruszyć.
<gasps> Pipy, medkit ja biorę.
Okej.
Page'a nie ma? Where is pages?
I don't know.
I tu nie ma page'a. Nie ma page'ów.
Gdzie ty jesteś?
Się zesram zaraz. Nie ma page? Ej, tu jest wyłącznik. No nie wierzę.
Stary.
Nie wiem, gdzie ty jesteś, ale mogę cię uleczyć. O, jesteś tu. Czekaj. Ej, gdzie jest jakikolwiek page?
Stary jakby... Ale stary, no bo patrz. Ja sobie otwieram drzwi i nagle dostaję jumpscare'a na mordę. Od tej gorącej pary.
Czy tu jest page w ogóle? Dobra, ja uciekam. Aha, bo ja wyłączyłem te pipes. Słyszę ją na górze i ją widzę. Jest na basenie. Ale to nie basen.
<laughs> Teraz nie, bo już jest pusty.
No, cały wsiąknęła.
Nie,
Page.
skoczyła i tsunami było.
No właśnie i się cała szkoła jakby jest opuszczona. Page. Ale się teraz rozkręcam.
Słyszę ją.
Słyszę ją. Petki, dobra, jestem safe. Staircase.
It's insane, bro. Find the pool key. Jak ja mam stąd wyjść teraz?
Ja nie mam bulbul key.
Jak ja mam stąd wyjść?
Nie, te pipes są słabe.
Słyszę ją.
Nie znamy tej mapy, a my harda gramy.
Trudno tam. Yo, bro, chill.
Co to za gówno? Ej, ja nie wiem, co to jest ta złota pan. Może ona nie ma patelni teraz i ona nie może ją rzucać. I think.
To nie jest tuf. Bratku, to nie jest...
Upper floor pipe.
Bratku, to nie jest tuf.
To jest tu. Pagę.
Tuf.
Ona się już wnerwia.
Tuf. O kur... Ona tu jest. No to po mnie. No to po mnie.
Pagę.
Ta, ona nagle mi wyskakuje, stary.
Uhuhu. Widzę pagę, to jest świeczka. Widzę tą szmatę. Idzie do mnie! Gówno jest. Nie, medkit, let's go!
Bartłaś! Bartłaś! Ja bym teraz takiego rage'a miał. Stary. Brat myśli, że jest tuf. Get out.
Nie ma payback.
A ja nie żyję.
Bo to jestem w as.
Rel.
Wlazłem na barierkę.
Ej, mogę chodzić! Mogę chodzić!
Where are you? Jesteś tu. Leczę cię z chabiku.
Please subscribe. Please subscribe, widzowie. Oczywiście nie zmuszam. Tak! Thank you, boy. O kur... Oj. Oj!
Niga boy tu biegnie.
Boy? To jest pewnie jakieś monstrum. Słoń. Hipopotam.
Potop szwedzki.
<laughs> Hej, rel! Potop szwedzki. Nie, bratek ma rację.
Wlazłem za nią.
Bratek jest tuf.
Nie, zesram się zaraz.
Szto?
Ona jest ślepa? Medkit.
Nice.
Dobra, poszła na dół.
Chciałbym ciebie też w sumie uleczyć, ale trudno.
Prawym chyba się leczy. Czy ja lewym leczyłem? Nie. Ona tu i... Ona do mnie idzie. Jak ona mnie? Ty, dobra, jestem tu za tobą, patrz. Siema.
Heh.
Ja się tu dostałem przez to, że ona mi otworzyła drzwi.
Ona jest do góry, ale ona schodzi na dół.
Nie wiem jak. Pagę. Ona tu biegnie. I ona jest szybka.
Chyba chodzi właśnie, a to nie.
Pierdzielaj.
Ojcz.
Bąk. Bąka dostałem.
Chciałbym cię teraz uleczyć, nie?
Skoro... Nie! Dobra, nie idzie w moją stronę na szczęście. Widzę Page'a. Ej, skoczę tam.
Mam pisuary jakieś. Z tego co widzę.
Słyszę to.
Żadnego pagę nie zebrałem, nie? Page'a. Ona jest do góry. Odpędzę ją.
Klucyk.
Sprawię, żeby zeszła tutaj na dół. Ej, mam wyjście!
Paga. Co? Przez ja zginąłem!
Mam wyjść.
Ej, to my zginęliśmy obydwoje?
Nie, ja nie zginąłem, ale jestem przy wyjściu dosłownie.
Spróbuj znaleźć pulki na górze.
Czekaj.
Ej, weź też zgiń, żeby sobie zagrać mapę japońską. Dawaj, zgiń od jakiegoś pipesa.
Czekam. Tam. Zaraz. Ale nie mogę. Dobra. Jestem.
Weź biegaj, zgiń, bo tak zagramy inną mapę.
No czemu? Czemu ja chcę cię uleczyć? A ile jest page'ów?
8.
O kurde. A ja mam miejsce? A nie, oczywiście w tym miejscu nie może być page, ale ty zawsze znajdziesz miejsce, gdzie jest page. No ty to masz fajnie. Brat myśli, że jest tuf.
Proszę cię, zgiń, bo ja nie chcę leżeć.
Okej. To ja już szukam.
Tylko że ja nie wiem, czy ty mnie znajdziesz, bo ja wypadłem poza mapę. Właśnie teraz. W drzwi wszedłem i mnie wywaliło poza mapę.
Aha. Mam górę. Jestem do góry. Czekaj. Weźmy może inną
To zgiń od babki.
Wiem. Szukam ją. Stary, ją próbuję znaleźć. Widzę ją chyba. Znaczy, nie widziałem.
A da się restart? Da się restartnąć mapę. To co, restartujemy i gramy jeszcze jedną?
No, okej.
Okej. To znowu ta sama, czy giniemy od razu i gramy sobie japońską? Nie, to japońska w następnym odcinku.
No. Jerseppi.
Masz tu medkit!
Czekaj. Mam pagę. Weź ty
I się... Weź ty...
może zginie, cię uleczę.
Po co?
Hehe. A no tak, para.
Ja też prawie bym dednął.
No tak. To nie jest tuf.
Hard jest za ciężki, jakby miałem po 15 level. Where are... O, uleczyłeś się, zapomniałem, że to masz. Jeszcze tamtej strony nie sprawdziliśmy.
Wow!
Kibel. Słyszę grubą.
Vera.
No.
O matko. Vera zrobi Earthquake.
Chodzę.
Przyszła Vera i zrobiła Earthquake.
No to mnie bije!
Czym cię bije?
Ona mnie zauważyła, ja miałem zgaszoną latarkę. Ona jest jakaś... Ona ma X-ray.
To ma go w końcu czy nie?
Gówno pobiegło w lewą stronę.
Przyszła Vera i zrobiła Earthquake. Przyszła Vera i zrobiła Earthquake. Yo, what the Widzę ją.
Ja też ją widziałem. Oj, oj, nie cofaj się, proszę cię.
Dlaczego?
Nie cofna. Dobra, poszła na górę. Mam pulki. Mam gul, gul, gulki. Medkit, UP, pagę.
Widzi mnie. Uciekam! Sprint! Aha. Aha.
Jest tu gdzieś kulczyk na schody.
Jest. Ja jestem na dole. Ty gdzie?
Ja jestem w pól. Jestem w gul, gul, gul. Widzę gulgulową pejdę.
Mhm.
To!
Mhm.
Ono! To jest straszna gra.
Iść do góry?
Diblot mnie nie widzi.
Ty jesteś do góry?
Tak.
Ja pier... Muszę się co? Co?
Purtam. Purtanie!
Masz meda?
Tak, ale...
Ale ja do góry...
Zgub mnie!
Ale ja nie mogę do góry wejść. Zamknięte drzwi są. Jest no.
Skoczyłem w nią i mnie normalnie nie zabiła. Bo jest taka gruba, że się przedarłem.
Ale przecież łatwiej ją przeskoczyć niż obejść przecież.
Nie!
No, ja szukam meda.
Kampi. Ty żyjesz?
No ja nie mam, no ja nie żyję, ale chodzę. Nie żyję, bo to tempo dzida jest jakaś.
Dobra, ja nie sprintuję, bo zaraz zginę.
To ty nie żyjesz.
Nie. Ja żyję.
Ty miałeś medkita. Jestem na dole, ale nawet nie wiem.
Pagę.
Jestem na dole, ale...
Ja się boję, nie?
Jestem na dole, ale ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem.
Pages. Final answers. Ona tak gruba idzie do mnie. Pagę widzę. No i ta baba idzie do mnie. Klucyk. Gównoteria mi się. Gluaj, gluaj.
Actually widzę ją. Ona mnie nie...
Przybiegła obok mnie. Nic mi nie zrobiła.
Pagę.
Ale nie da się iść do góry, stary. Zablokowane jest. Nie pójdę do ciebie tam. Co mam teraz zrobić?
Nie wiem, ty sobie leżysz, nikt cię złapać nie może, a ja nie. Ja nie może, znaczy się.
No wiem. Stary.
Boję się. Medkit tak jest! Dobra, jestem wciul bezpieczny.
To, ale ja jestem w tych jakichś pokojach.
Dobra, słyszę ją.
Ja jestem w jakimś pokoju, w którym są jakieś zasłony. Jest... W pokoju, w którym są zasłony jestem. Jestem na dole. Tak to powiem. Już próbuję z tego pokoju wyjść.
Tu będzie pagę, proszę was. Dawać mi pages.
Mam latarkę.
Final answer.
Mam latarkę, nie...
Final answers.
Ty jesteś na dole?
Nie.
No to ja nie mam jak się tam do ciebie dostać.
Widzę grubą. Ale ja mam medkita, więc spoko dla mnie. Nazistowska ta jest dziewczynka. Ja widzę łeb tej rasistce. Proszę, ja nie chcę zginąć. Ty, gruba, widziałem ją. Ja się nie ruszam na razie, bo ją widzę.
No stary, ale ja jestem na dole, ale nie da się iść do góry. Tego nie rozumiesz, ja jestem na spawnie.
A dobra, to przyjdę tam zaraz.
Dobra, to ja sobie posiedzę. Widzę ją. Idzie tam gdzieś. Do góry ona idzie chyba.
Nie!
Co?
Słyszę tą grubą. Pagę.
Stary. Jakby co, na spawnie jestem. 8.
Zmierzam w twoją stronę powoli. Ale tak naprawdę...
Siema, a ona tu jest, uważaj, uważaj, ona tu jest. Ona tu jest i rykła. I ona idzie, tutaj jest obok spawnu. Idzie w dole, na lewo idzie, na lewo, czyli nie idzie do góry.
O nie.
Chociaż
Ja mi się wydaje, że ja tego nie ugram. Nie. Ja się cykam.
ona idzie, ona jest na dole, idzie w lewo od spawna. Czyli nie idzie do góry.
A dobra.
Widzę cię! Medkit! Ej, dobra, mam pewne idea, ale to nie będzie to. Jest! Może to ugram faktycznie.
Gdzie ty jesteś?
Pagę! Tylko teraz dotrzeć.
Widzę babę, ona biegnie z jeszcze tam dalej.
Patrz to!
Gdzie ty jesteś? Tu? Serio?
Zeskoczyłem z barier. Chodź, tu wygrali.
Siema. Ale stary, ale tam nie ma otwartych drzwi, nie dało się tam wejść. Do góry.
No ja na staircase szedłem z basenu. No dobra, no to był git odcinek. W następnym odcinku zagramy na pewno no japońską szkołę.
No. Insane'a. Insane'a. Deal.
Insane'a i japońską szkołę dodatnie. Nie, dobra. Najpierw zagramy japońską szkołę, ale coś takiego, że normal, a pierwsza mapa to będzie normal, ta japońska i druga mapa to też będzie japońska i Insane.
Mhm. Więc no.
To kończysz nagrywanie?
No, dziękujemy za odcinek, było fajnie, śmiesznie.
Było bardzo fajnie.
Dziękujemy za oglądanie i trzymajcie się. Widzimy się w następnych odcinkach. Cześć.
Nara!